Bardzo serdecznie z tej strony IcMc, a to pierwszy odcinek z serii bmods. Na początku tworzymy sobie nowy świat, nazwijmy go bmods. No i tworzymy. Tak. Ładnie go stworzymy sobie. On się stworzy, wszystkie dungeony się wgrają. Przepraszam za Avasta. Niech się stworzy. Świat cały. Niech się czanki doładują. O, już się tworzy. Dobra. Dosyć długo się... O, włącza się, dobra. Świat już się tworzy. Super. Jesteśmy. Dobra. Interesuje mnie bardzo, że komputer jest zagrożony na byle gówno. O, akurat koło rubinów. Ciekawostka przy Avastie. Avast nie wykrywa wirusów, to nie działa. Bo to wam nie jest szkodzi na komputerze, po prostu tak robi, że po prostu. Super, już drzewo jest. Dużo całkiem mobów. Dobra. Tak. O, kolejne. O, Lucky Block. Bo coś wartownego. Gąbka.
Po co mi gąbka? Myślałem, że same kilo. O. Albo coś, miecz, a tu gąbka. Super. Dobra, w tym odcinku po prostu zbudujemy dom, bazę. Taki podstawowy odcinek początkowy, dobra. Tworzę crafting. Patyki. Super jedzenia mało. Nie mam. Nie to, że jedzenie po prostu do tego. Mam tyle zwierząt. Dobra. Rozwalamy. Rozwalamy, dobra. Kamienny kilof. Kopiemy sobie rubiny. Przypalimy je w piecu. Zrobimy sobie rubinowy chestplate. O, tu zrobimy bazę. W tym kanionie, tak. W tym kanionie będzie piękna baza. Czuję to. Dobra. Pochodnie. Najpierw kupimy sobie węgiel. Dobra. Dobra, złożę węgla. Wezmę crafting. Nie chcę marnować drewna. Spojrzę sobie na minimapę. No, słaby biom, ale pójdzie. Te rubiny są często spotykane. Ale ja mam zamiar sobie zrobić cały chestplate, bo słyszałem, że jest dobry i z tego, co czytałem na stronie. Dobra, sobie crafting weźmiemy jak na początek sobie tak przed drzwiami. Położymy sobie drzwi, piecyk. Sobie wkopać jeszcze no i zapalujemy sobie na... Dobra. Niewidzialny blok. Normalny całkiem. Jak na Minecrafta, bo Minecraft jest... Nie no, żartuję, to jest moda.
O, 13, dobra, wystarczy już na kilofon. Szybko kopię, więc... Dobra, przepalamy sobie. Rubin. Ja w tym czasie sobie tworzę waypointa. Kurczę, muszę sprawdzić, jaki przycisk był ustawiłem, bo mi się ten... Przepraszam was, ale... Dobra. Nie. Nie. Dobra, ujdzie bez waypointa, zapamiętam ważne. Będzie taki hardcore. O, postawię gąbkę. O! Ja ci akurat kliknąłem X. Przepraszam za krótkie cięcie, ale po prostu kliknąłem X, na którym mam nagrywanie. O Jezu, już mam mało głodu. Coś dużego się wygenerowało. Po tym co widzę. Chwilowego laga. O! Podróżnik. Podróżnik, podróżnik. Ceramity. Przecież jedzenie od niego kupię. Mi wypadają czasami emeraldy, bo mam tylko dwa. Może będzie sprzedawał ciastka. Dobra, 3 emeraldy. Dobra, nic. O, świnki, dobra. Sprawdzę, czy mogę kupić za emeraldy. O! Najpierw jedzenie. W następnym odcinku zajmę się tym dungeonem. Dobra. Nie uciekaj.
Takie budowle akurat dużo chunków zajmują. Może są małe, ale tam... Nie przedstawiam długo tego moda, nie bójcie się. No. Znowuż kliknąłem tego X-a. No super, zgubiłem bazę. Przepraszam za to klikanie X-ów, ale nie przyzwyczaiłem do takiego sterowania. Tak, oznaczam teren. Jakkolwiek to zabrzmiało. Rubin! Super. Przepalę sobie jedzenie właśnie, to jest ważne. Sobie zrobię rabinowy kilof. Uuu, plus 8 wrażeń, super. Działek diaksowy jest całkiem dobry. Czyli komali. Dobra. Początki zawsze są trudne. Ale uda nam się. Poza odcinkiem zrobię tu waypointa. Sobie jeszcze zrobimy dobry miecz. Rabinowy. 8. <clears throat> Akurat na zbroję chyba. Tak, na zbroję. Wow! Uhu. Dobra, zjem. A, dobra. Krowa. Dwie krówki, dobra. Dawaj mięso, dawaj mięso, dawaj mięso. Uuu. O! O to miejsce mi chodziło. Nie mówiłem tego na odcinku, ale chciałem je strasznie znaleźć. Dobra, mam nadzieję, że na YouTube będziecie widzieli wszystko dobrze, bo chciałem ustawić... Nie wiem, może zrobię wam tak. Będzie wam łatwiej.
O, i tyle jedzenia wystarczy. Kolejna wyspa, dobra, planeta. Miejsce epickie, nie działa grawitacja, taka fajna, że można chodzić po ścianach. Dobra. O, jeszcze turbiny sobie kopiemy, przepalimy je. Zrobimy sobie chyba dziś cały rubinowy chestplate. Nie spodziewałem się, że znajdę aż takie złoże rubinów. Są bardzo dobre, według mnie lepsze od diaksów, bo zobaczcie, ile miecz ma damage'a 10, a sam diaksowy ma 7, więc to ułatwia grę, ale jeszcze mam jednego moda właśnie teraz, w nocy będzie mi utrudniał grę, jak pójdę to dopiero już będzie koszmar. Dobra, taka baza skromna na razie. Włożę sobie drzwi podwójne. Tu. O! Tutaj tak. Węgiel jeszcze wykopię. Żeby go w naszej jaskini nie brakowało. Sobie powiększę to. Po prostu w dzisiejszym odcinku po prostu zajmiemy się bazą. Tak. Bazą. Zaczekajcie, sprawdzę coś. Dobra, wszystko się nagrywa. Odcinek już trwa 13 minut. Fajnie. O. No i tu jest fajnie. Przepalę sobie jeszcze rubiny. Skrzynka, kurczę. Teraz już jest niebezpiecznie. Jest poziom normalny, super. Nie testowałem tej paczki, tak. Po prostu testowałem tak chwilę na kreatywie, nie grałem jeszcze na survivalu. Więc testuję jeszcze wszystko. Dosłownie testuję. O, dobra, coś się wyrenderowało, albo coś do mnie idzie wielkiego w domku, bo tu można się czuć najbardziej bezpiecznie. Trzy rubiny. Crafting, gdzie ja mam? Tu mam crafting. Kurczę, źle go postawiłem. A nie, drzwi mogę zniszczyć. Postawić inaczej. O! I to się nazywa... No dobra. O! Początki zawsze są trudne. Już mam bazę. Więc aż tak źle nie jest. To miało wyglądać z tymi wszystkimi modami. Dobra, i z czym my się tu zmierzymy? Zombiak normal.
O, właśnie o tego creepera mi chodziło. Jeden już co TNT, więc też jest trochę... Co ja tym kopię drewnianym? Żeby nie było, że wszystko będzie w innym odcinku. Po prostu zrobimy sobie dziś seta, domek. Bo niestety łóżka jeszcze nie ma. Nie znalazłem owcy. No mogę wam znakować ten teren. Tak, tak, rubiny. Węgiel. Dobra, zrobimy sobie wszystko, skrzynię zrobię. Tak. Tam to było, żeby ładniej domek wyglądał, chociaż siekiera się przyda. Rozkopimy. Nie. Na ten dungeon jeszcze nie jesteśmy gotowi, mamy jeszcze mało tych. Rubinów nam wystarczy na całego seta. O, creepery. Creepery. Ale do domu myśmy nie wchodzą. Ile rubinów? 4 na buty. Coś się ścięło. Przepraszam za ścinkę. Dobrze. Więc rubiny nam jeszcze się przypalają. Jest całkiem dobrze. Po prostu coś akurat musiało być bardzo wielkiego się wygenerować, że się mi ten ścięło z całego Minecrafta. Tak. Skrzynia. Więc jak zrobię sobie jeszcze hełm, to wszystko będzie dobrze. Dobra, robimy sobie hełm. Więc to było na tyle. Cześć.